Siemaneczko, widzowie, D- witam was w tym odcinku. Y, W tym odcinku pokażę wam, jak po- ustawić wyższą grafikę w P U B G Mobile. Nagrywam już trzeci raz, więc słowa mi się mieszają. Po prostu nagrywanie mi się wyłączało i nie wiem, czym to było spowodowane. Jak jesteśmy już w ustawieniach, wchodzę w grafikę. Jak widzicie, mogę najwyżej balanced. Później już nie mogę nic H D R, nic Ultra H D, nic nie mogę ustawić. U H D. Tak. Ale na początku, jeśli chcemy ustawić lepszą grafikę, pobieramy aplikację G F X Tool. Pokażę wam w sklep Play. O. W G F X Toolu dajemy sobie, że mamy wersję globalną, jeśli mieszkamy w Europie. I tu ustawiamy sobie najwyższe. Yy, znaczy, jakie chcemy ustawienia. Jeśli macie mało F P S-ów, to po prostu sobie zniżacie te jeszcze ustawienia na niższe niż ten P U B G. Ja jeszcze sobie tylko colorful ustawię i accept. O. I run game. Ja wam wytnę, jak mi się gra odpala. Dobrze, ja jestem już w P U B G i wchodzę do ustawień. Proszę, ustawienia, grafika i mam Ultra H D, U H D nie da się, bo U H D jest tylko w Chinach i no i mam to w lobby, jak i w zwykłej gierce. Proszę, high, wszystko colorful i albo mamy water resistance, czyli takie, że w- woda piękna itp. Albo mamy resolution, czyli zwykłe cienie. No, resolution brzydziej wygląda, ale naprawdę dodaje wydajności, jeśli wam laguje. To chyba byłoby na tyle w tym odcinku i żegnam się z wami. Pa, pa!